Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony TTARM. W dzisiejszym odcinku ze Scrap Mechanic będę budował rozjazd dla moich automatycznych pociągów, ale również dużą stację w pobliżu tego rozjazdu. No ale potem też jak te tory się rozjechały, to trzeba je potem znowu połączyć, więc takie coś też będzie zbudowane. To się wydaje dosyć łatwe, ale wcale nie musi być takie łatwe, więc zapraszam do oglądania. Tutaj najpierw trochę się zmieniła ta stacja przesiadkowa. Dodano do niej dach i ściany, ale to akurat poboczne, bo później zabieram się za rozjazd, który akurat jest dosyć prosty, bo to po prostu jest kawałek toru postawiony na łożysku, które może się obracać za pomocą kontrolera. No i rozjazd obraca się po zobaczeniu pociągu, a potem gdy znowu zobaczy pociąg, to wraca na pozycję do jazdy prosto i tak w kółko, więc jeden pociąg wypuszcza do przodu, drugi wypuszcza w prawo, potem trzeci znowu do przodu i potem następny znowu w prawo i tak dalej, w kółko. Rozjazd będzie prowadził do kompletnie nowego obszaru, na którym trzeba oczywiście zbudować tory i kilka stacji. Stacja nie w tym odcinku, ale w tym odcinku trochę będę budował toru. To będzie taki po prostu tor, który sobie odjeżdża trochę od tego głównego toru w stronę tego kanionu. Potem sobie zawraca i znowu się łączy z tym głównym torem. No i zanim ten tor rozbudowałem, to chciałem zbudować najpierw to łączenie. Tutaj to zrobiłem w taki sposób, że pamiętacie, że te pociągi mają z przodu taki czujnik, który zatrzymuje je, jeżeli ten czujnik coś wykryje przed nimi. Otóż właśnie to użyłem do zbudowania tego łącznika, ponieważ przed tym właśnie jest taki szlaban i jak toru nie ma, pociąg nie może przejechać, szlaban się zamyka, pociąg wykrywa ten szlaban i nie może przejechać. A jak szlaban się otwiera, to pociąg jedzie, bo już nie widzi szlabanu. I właśnie w ten sposób zatrzymałem pociągi i uniemożliwiłem im wykolejanie się, wypadanie z toru. Ale jak działa ten rozjazd? Cóż, no to jest taka pętla po prostu, że przez ileś tam sekund wypuszcza pociągi z tego toru, a potem przez ileś tam sekund z tego toru i tak w kółko właśnie. W sumie zdecydowałem, że to nawet działa, więc zabrałem się za po prostu budowę tego toru. Rozjazd był wtedy wyłączony, więc pociągi nie mogły zjechać na ten tor, który jest w budowie. Jednak to miało taką wadę, że jak szlaban się zamykał, bo kończyła mu się ta jego tura, a pociąg był akurat pod szlabanem, to pociąg miał wtedy problem, trochę się wykolejał. Więc dodałem takie czujniki do szlabanu, które wykrywają pociąg i wtedy szlaban się nie zamyka, ale to i tak nie zawsze działa, więc trzeba było trochę to potem zmienić, ale tak w 95% przypadków można powiedzieć, że to działało.
Potem ten tor właśnie po rozjeździe był w sumie gotowy. Zabrałem się za budowę tej stacji i ona była za rozjazdem, ale te tory za rozjazdem szły tak jakby równolegle i dopiero po tej stacji się rozjeżdżają, więc jak na przykład my chcemy pojechać prosto, a nasz pociąg sobie skręci, to wysiadamy po prostu na tej stacji i czekamy na następny pociąg. Pomyślałem, że to jest przydatne bardzo, no bo jakbyśmy chcieli pojechać prosto, aby tej stacji nie było, to pociąg mógł na przykład pojechać w prawo i byśmy nie mogli nic z tym zrobić po prostu. No więc jak ta stacja miała dwa tory w jedną stronę i jeden tor w inną, no to łącznie miała trzy tory, więc no musi być większe niż te pozostałe, które mają tylko dwa. Poza tym też chciałem mieć taką jedną dużą stację, przy której mogą być jakieś ważniejsze jakieś urządzenia albo coś. No na przykład jednym z takim była taka jakby stacja do namierzania pociągów, ponieważ zdecydowałem, że do każdego pociągu przemieszczę taki lokalizator i po prostu za pomocą takiego radaru będę mógł sobie zobaczyć, gdzie jest każdy pociąg. Całkiem fajne to nawet wyszło. Ale to było też dosyć przydatne, ponieważ jak jakiś pociąg na przykład mi się wykoleił i powodował dużo lagu, to nawet jak go nie widziałem, to mogłem po prostu podejść do tego radaru i zobaczyć, gdzie się skumulowało kilka pociągów, albo który pociąg się nie rusza i od razu wiedziałem, gdzie jest problem. To było przydatne akurat. Potem tak sobie postałem z chyba 10 minut przed tym radarem właśnie i przyspieszyłem nagranie i to myślę, że to tak fajnie wygląda, jak te pociągi tak sobie po prostu jeżdżą sobie na mapie, jak się rozjeżdżają, zjeżdżają. No fajnie to wyszło chyba. No i też zdecydowałem, że skoro to jest taka duża stacja, to fajnie było, jakby miała taki okrągły, nie wiem, spadzisty dach. Nie taki płaski, bo ja wszędzie po prostu robię płaskie dachy i myślę, że to jest już trochę za dużo tego po prostu jest. Więc po prostu zrobiłem na początku taką jakby ścianę z tym dachem i potem przymocowałem do niej po prostu ten dach, ale na łożysku, więc on mogłem go obrócić, żeby pasował jakby do właśnie tej ramy. Ładnie, ładnie to wygląda naprawdę. No i potem znalazłem to jest takie w sumie to miejsce, z którym trochę nie było co zrobić. I chyba pomyślałem, że no, można tam toalety dać, bo to jest duża stacja i każda duża stacja potrzebuje toalety. Więc zrobiłem toalety. No oczywiście musiałem mieć drzwi, toaletę, umywalkę. Toaleta nie może mieć toalety. No wiecie, o co chodzi, jeju. No ale zrobiłem ich chyba 5 albo 6. No, całkiem dobrze wyszły te toalety. To jest jedyna stacja z toaletami, jaką mam na całym moim świecie, jak dotąd.
No i potem też pododawałem okna do tego dachu i wyszła taka ładna, prześwietlona i otwarta duża stacja, więc bardzo fajnie. A potem taki znajomy do mnie doszedł i pomagał mi trochę z tą stacją. Można powiedzieć, że ją totalnie odmienił. Po prostu przemalowaliśmy te cegły i trochę detali pododał. Tutaj prezentuje się ta właśnie ukończona stacja. Wyszła taka, jak to on powiedział, taka bardzo klasyczna. No, wygląda na taką starą, właśnie klasyczną stację. No, ta czerwona cegła i ten taki dach. I te wszystkie detale w środku, no, to po prostu widać, ale nie zmienia to jednak faktu, że ta stacja po prostu moim zdaniem wygląda świetnie. I bardzo mu dziękuję, ale też się do tego przyczyniłem, no przecież zbudowałem ściany i prawie wszystko w ogóle. Potem trochę zmieniłem sposób, jak działa to połączenie toru na taki, że cały czas jest jakby ten tor na wprost, ale jak zostanie zauważony ten pociąg z prawej strony, czyli od tej odnogi, to wtedy się przestawia zwrotnica, szlaban się podnosi dla tamtej strony, a ten pociąg jak sobie przejedzie, to wtedy wraca z powrotem na ten prosty tor. No, po prostu jak zdecydowałem i dobrze to nawet wyszło, bo to umożliwia jakby szybszy przejazd pociągom, bo pociągi, które jadą prosto, zwykle nie muszą czekać, a pociągi, które jadą z tej drugiej strony, po prostu od razu się dla nich przestawia, ale też myślę, ten design po prostu powoduje mniej wypadków, jest po prostu efektywniejszy. No i tutaj wszystko, co w planie, zostało już zrealizowane, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. W następnym spodziewajcie się nowych stacji, zarówno na tej odnodze, jak i na głównym torze. Ich jest mnóstwo chyba. Ja to dawno robiłem, ale ich jest mnóstwo, więc no właśnie do tego zapraszam. I cześć.